Szczęść Boże. Wszyscy wiedzą, że ja Polak, ja z nim po ukraińsku, a, a, a księdze mówi rozmawiam. Proszę księdza, ja chcę rozmawiać z wami po polsku, bo ja zapomnę swojej polskiej mowy. I, i modlę się po, po polsku, wszystkie modlitwy ja wiem po polsku.
No tak.
I na różańcu wszystko po polsku. U mnie modlitwa bardzo długa, polska.
Mhm.
Rano wstaję po piętnaście po piątej, siadam tutaj, siadam tutaj i modlę się na różańcu, później tam zaścielam łóżko i tam się modli. Długa modlitwa u mnie jest, tak nie? Ksiądz pyta się mnie, ja wam, ja wam dam robotę. On, <clears throat> kościelny być. I w tego czasu, jak żona umarła, każdy rano wstaję, przychodzę za piętnaście, chodzę z domu za piętnaście siódma, siódmej godzinie, ja raz pozwonił dwie minuty prędzej, ksiądz otwiera, otwiera drzwi, jeszcze dwie minuty. Taki rzetelny.
Ojciec, jak miał na imię?
Mojego ojca?
Tak.
Mojego ojca zwać <clears throat> Maksymilian Majewski. Tak. trzydziestego tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Mama była na trzy lata młodsza i mama trzy, przez trzy lata umarła.
A pamięta pan imiona dziadków?
Pamiętam czego? Pamiętam.
No to jak? Jak jest? Jego oj, jego rodziców.
Tadek.
Tadeusz Majewski, tak?
Da, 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 da.
I, i żona była?
Anna. No ja pamiętam dziadka, bo mały był. Dziadek był z brodą taką siłą. No, mój ojciec był, on ten dom budował.
Kim był pana ojciec?
A tato mój był wielki specjalista, w Turcji nikiego nie było. W Drohobyczu wy byli, to jego zaprosili do Drohobycza, żeby on w Drohobyczu budował kaflowe piece tam w tym w piekarni.
Tak.
On tutaj mi robił piece. A to, że wy byli tam koło kościoła, ta dzwonnica, to on robił. Wtedy nie było tych kranów.
Czyli nie tylko z Dunem, ale i murarzem był.
Ta, ta murarzem, ta murarzem.
Siedmioro, siedmioro,
Siedmioro, tak?
Ta cztery bracia i trzy siostry.
wszystkich tak.
To pan był najstarszy?
Nie, ja, ja był przedostatni. Ja był trzeci. Za rok pomarło ich czworo. Siostra najmłodsza z tych bliźniętów umarła pierwsza w kwietniu miesiącu i tak do roku poszło wszystkie trzy, trzy bracia. Został się ja jeden brat i dwie siostry Iwano-Frankiwską. Bo wszystkie wyjechali do Polski. Został się ja i jeszcze dwie, dwie rodziny Polaków, a reszta wyjechali do Polski. Postawili Lenina. Postawili, z Lenina zdjęli, i postawili Stepana Bandery. To stoi. Ja tak się nie upatrzę i думаю, kilka ty ludzkiej krwi zabrał, mamo rina. Ja Bandera widział, nie jego Stepana, a samych Banderusów.
Ile oni krwi zabrali, przeważnie Polaków. To była wioska w Lim, Limna. To tam było więcej jak do stu rodzin. Oni przyszli, drzewiane budynki, benzynu obilali, a to wszystko spalili. Jakie to było płomień, takiego ja wiedział nie widział. Wszystko jasne było.
Kto się spalił?
To Polacy spalili się. Banderowcy zapalili, benzynu zapalili, drzewiany dom, wszystko spaliło się. Kolega, że był w tej wiosce i Limna, że jego banderowcy zapalili, a, a ja się spasł, bo on miał piwnicę i żonę i rodziną do piwnicy poszedł, bo dom spalił się, on później z tej piwnicy wylazł. A jakie nie mieli piwnicy, to spalili się razem z żywymi. Tam też się spasł z piwnicy, to ja go pamiętam.
To jak się nazywał?
Becowski.
Becowski.
Ta, ta Becowski.
Becowski.
On w Polsce jest. On, on stąd pojechał do Polski i synem, to jego syn to był kolega mój, mojego brata starszego, Marian Becowski. I u nas w chałupie oni dwa razy byli. My się tak bojali, trzymali u drzwi. Kto tu żyje? My. Kto? My! Jak familia? Majewski. Polak? Nie. Breszysz, kurwy synu. To, i przyszli cztery, cztery osoby przyszli, my tak się wszystko, nas było siedmioro. One, co majcie jeść? To mama mówi, nie, nie ma nic. Wtedy mieli te, te placki byli wesoło, chleba nie było. I kwaśne mleko, mleko napili się tak. Знаєте, хто ми є? Та ні, не знаємо. Obie Бендера може się zagniewa, może coś. Poszli, <clears throat> a ta nie było tego sztoru, nie było, takie firanki byli na pół <clears throat> okna. Patrzymy się przed okno, tato się patrzy, czy nie obylił benzynu, chata, chałupa drzewiana, może benzynu też zapalimy, u nas nie było piwnicy. <clears throat> Patrzymy się właśnie na ulicy, tak, miesiąc się świeci, on dał rakietę do góry, <clears throat> poszli dalej. <clears throat> Poszli dalej i tak po chałupie oni chodzili. Ich, ich te Ukraińcy posyłali, tam, tam, tam idzie. A później taki był moment, <clears throat> że ja pas krowy, już gonię krowy na obiad. Były takie małe konie. I jedna krowa, i jedna jałówka, i dwie owce. I on stał takim, ma takie rajtki, z, z tej strony byli szkórą obszyty, stąd takie buty z tego, z tego szpory. Jak się pisze, Majewski? Szlachtyć, Polak, nie kani, to nie. Breszysz, kurczy synu. Ty знаєш, хто ми є, хто? Да не знаю. Będę, щоб за годину було два відра, два відра молока. То це jedna krowa dała dwa wiadra mleka da. Głodownia była wtedy. Nie było nic. <clears throat> Niemcy spalili wszystko na polach, co było, jak uciekali.
Który to był rok?
To był czterdziesty czwarty, tak. I on przychodzi za godziny. Ти що, я тобі що казав? Яка пане, ти де одна корова дасть два відра молока? Kurczę, twoja mać, zaraz twojej krowy postrzelają. To. Яка пане не бей, як копнув мені до зęby, bo ja już krowy wiązał i konia. I uderzył mi wszystko krew. Kany, nie strzelajcie, nie strzelajcie, ja zaraz przyniosę. Ja poszedł po sąsiadach, ponabierał, tak i powiedział, tak i tak, dwa wiadra mleka z, z bratem, przyniósł im tam. A oni wszystko rabowali, co było, wszystko rabowali u ludzi. A w lesie oni mieli tylko, wy byli w Lasivkach?
Tak, byliśmy.
Tam była ячейка бендеровська.
Wiecie, co to jest ячейка? To jadro tam, to schowanka tam wszystko się chowali sobie bandery. Tam najwięcej banderów.
Kryjówka.
Tak.
Tak, da, tam najwięcej banderów było. Związek.
To już po wojnie było, tak?
To po wojnie, wojnie był, oni byli do pięćdziesiątego roku. Tak, patrzę, się przywieźli tych banderów już pobitych, tam i położyli takie długie drzewo byli, tak głową, to przywieźli z, ze wsi tych żon, to to, to, to spoznały. To, to, to Maryś, to twój Iwan, to nie my, to nie my Iwan. Bo jak spoznali się, później w Sybir wysyłali wszystkie. A wtedy, jak oni jeszcze zawiązywali kolhospy, tak te banderowcy jeszcze byli.
A proszę powiedzieć, w którym, w którym roku się pan urodził?
Na wypie. Daj Boże.
No jak wam powiedzieć?
Pan уже забыл.
Osiemdziesiątki rozmienił, sześćdziesiątego trzeciego.
trzydziestego trzeciego roku.
Tak. I
I pan się tu urodził w Turce.
w Turcji, tak, tylko nie w tym domie. Mojego domu już nie ma, rozebrali, postawili tam te budynki. Ten.
A proszę opowiedzieć, jak to było tutaj w Turce przed wojną.
U nas było najwięcej w Turcji Żydów. Siedem tysięcy było Żydów. Tak. Wszystkie te budynki zaraz to je pobudowane, to ich nie, nie było przedtem. Niżej było to plebanie. Te plebanie zabrali, to byli trzy księży. Jeden ksiądz był, miał dziewięćdziesiąt siedem lat. On już nie miał zębów, tylko
Jak się nazywał?
Prawat. Konkol, Drabik i Prawat. Trzy księży byli. Tak? Była taka kazanica tam z boku. Ale jakie to organy były, Boże, jakbyście się popatrzyli.
I te organy zostały rozebrane, tak?
Rozebrali.
Ale na początku wojny?
Nie, już po wojnie. Jeden taki był, i on poszedł tam do kościoła, tam już drzwi byli otwarte, i tam nic nie było w kościele. Organy zostali się na kurze, on tam poszedł, te jedne piszczawki zdjął, a później wziął, porozbierał tych chłopcom dał, które krowy patrz.
A, czyli po prostu yy,
Rozebrali wszystko.
Rozebrali.
rozebrane i gdzieś tam do, do, do
Zniszczyli, da, da.
Dziecko, dziecko rozebrało.
zabawy, do zabawy, że tak powiem.
Da, da, da.
A co w tym kościele było po wojnie?
Po wojnie tam było tak, zrazu był e, sportzal, no, gimnastyka tam zajmowała się, fizkulturą. Ja przyszedł do, e, przez próg, przeżegnał się, już nie było obrazu, nic, nic nie było tam.
A z obrazami co się stało?
Tak księża rozebrali wszystkie.
Wywieźli do Polski.
Do, do, do Polski. I ja pamiętam, w jednym boku w pra- z prawej strony był Pan Jezus, tak go stał, trzymał tak ręce, tak. Z tej strony był lew i z tej boku i te lwy tak się na niego patrzyli. A z drugiej strony, z lewej strony Matka Boska trzymała Pana Jezusa na rękach. Tego. To ja pamiętam. A na, na tym, na, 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 na kupol to było ukraińsku, na, na suficie, da?
Kupuli.
Mhm.
Na pawale, da. Pan, y, Pan Bóg stworzył świat. To wszystko było w tumanie, tak jak w tym, tego, ta, tam mgle, on tak trzymał ręce z brodu, tego trzeba tego było.
W takiej mgle.
I to ja pamiętam. Potem odszedł bezdrzewiany tego i jego Zebrali, tam, tam była w szkole majsternia, oni zrobili z tego, bo to z dębo, dębowe było wszystko, to oni wzięli z tych kawałków, zrobili mebli, które szli na wystawę aż do, do Wiednia. To silny majster był, da.
Jak się nazywał?
Giereś, Giereś, ten jego syn teraz niedawno umarł. To on to, to rozbierał, oni nosili wszystkie z ołtarza tam do niego majster. I jego tak Bóg, Pan Bóg nakazał, że on szesnaście lat leżał do łóżka przykowany. I
A proszę powiedzieć, przed wojną dużo Polaków tutaj mieszkało?
mieszkał, pełny kościół był Polaków, tak.
No, taka mniej więcej, tak siedem tysięcy Żydów, a
Tak. A i chodzili Ukraińcy tak samo do kościoła. Wtedy jedna cerkiew była tam na cmentarzu, a tu nie, więcej cerkwi nie było. Tak, a, a ten.
Czyli miasto było mieszane. Mieszane było miasto.
To, no to Żydzi,
Ludność.
tak jak wszędzie to.
Polaki, Ukraińcy. Ja do księdza mówię zawsze po polsku, bo proszę księdza, po polsku, bo ja nie będę, zapomnę polskiej mowy kiedy z tego czasu. Szczęść Boże.